No siemano widzę, witam was. Jak dobrze wiecie, w poprzednich klipach wideo siadły ładne, wiecie, jak to się nazywa? W poprzednich klipach wideo siadły jakieś basy, siadł ten rekordowy bas przybrzeżny i teraz widzę, będziemy polować dalej. Już wróciłem na Wyspę Niebieskich Krabów. Kupiłem też, jak dobrze wiecie, jakieś pianki na tego. Kupiłem te pianki na unikatowego Buffalo, ale jak na razie na unikatowego Buffalo polować nie będziemy. Jak na razie widzę, polujemy sobie na basa. Tylko czekajcie, bo muszę kupić licencję, bo mi się skończyła. Tak, no widzę, słuchajcie, wchodzę na łowisko. Także jak dobrze wiecie, miejsce, w którym łapiemy, to jest tutaj na tym pomościku. Polujemy teraz ogólnie na unikatowego basa przybrzeżnego. I tak, mój cel to będzie unikatowy bas przybrzeżny 3,8 kg, żeby był większy niż ten mój na głównym koncie. Oraz będzie też taki Buffalo około 27 kg, żeby zrobić screeny, a być może nawet 28, nie wiem, widzę, zobaczymy. W każdym razie widzowie, jak na razie skupmy się na basie przybrzeżnym. Zapolujmy po prostu na razie na unikatowego basa przybrzeżnego jakiegoś. Może będzie rekord 3,8 kg, a może będzie jakiś zwykły 3,4 albo 3,3, nie wiem. W każdym razie ja, słuchajcie, nie przedłużam. Unikaty jakby co są od 3 kg, także widzowie, ja na tego buzzbaita białego oraz X-Series Nimfę sobie poluję. Także widzowie, ja poluję, my się, słuchajcie, po prostu widzimy za chwilę przy jakiejś rybie. I już, elo. No widzę, jest jakaś ryba. Godzina 15:19 wzięła. Wzięła o godzinie 15:19. Zobaczymy, co to będzie. Podejrzewam, że będzie to co najmniej jakiś medalowy bas. Aczkolwiek nie wiem. Może będzie to chyba jakiś nie medal. Chwila, czy to będzie bas przybrzeżny? Bo idzie tak bliżej dna. O, to będzie, widzę, chyba bas przybrzeżny. Może nawet jakiś mały unikat, nie wiem, zobaczymy. To będzie, widzę, chyba bas przybrzeżny, bo idzie tak, bo początkowo tak szedł przy dnie. Dopiero teraz się pokazał i uwaga, uwaga. To jest chyba bas przybrzeżny, co to będzie? Nie, wielkogębowy jednak. A, to jest medalowy bas wielkogębowy. No to dobra, widzę, polujemy dalej, po prostu widzimy się za chwilę przy kolejnych rybach. Elo. No widzę, mam jakąś rybę. Mam, widzę, jakąś rybę, 5:26. Zobaczymy, co będzie. Chyba nie będzie to żaden gigant. Będzie coś małego. Chyba będzie, widzę, coś mega małego. Zobaczymy, co to będzie. Pominiemy to na szybko, dobra. Będzie chyba mały bas przybrzeżny. Albo mały bas wielkogębowy. Chyba przybrzeżny. Nie, mały bas wielkogębowy. Dobra, polujemy dalej, no. No widzę, mam jakąś rybę. Wzięła o godzinie 5:40. Zobaczymy, co to będzie, słuchajcie. Nie mam pewności, co to będzie, ale ciągniemy tę rybę w każdym razie, widzowie. Tak, dobra, ciągniemy ją. I co to będzie? Co to jest za ryba? To jest chyba bas przybrzeżny medalowy. Albo mały unikat jakiś, nie wiem, zobaczymy.
A ten zwykły bas wielkogębowy. No to dobra, widzę, polujemy dalej, no. Widzę, wzięło mi coś blisko tutaj, o, miękławka mi tu uderzyła bardzo blisko brzegu. No dobra, widzę, słuchajcie, nie wiedziałem nawet, chyba o godzinie 5:51 wzięła, albo 5:50, ale jak na razie, widzowie, ja się nie będę skupiał na tym, ja po prostu poluję dalej. Jakby co, widzę, teraz nie będę rzucał tam, tylko teraz będę, widzę, rzucał gdzieś bardziej o tutaj, także widzowie, ja nie przedłużam, po prostu poluję. Elo. Tam widzę, jest jakaś ryba o godzinie 6:03, jest to, słuchajcie, coś sporego. Jest to będzie jakiś unikat, aczkolwiek nie mam pewności. Liczę, że to będzie bas przybrzeżny. Liczę, że to będzie duży unikat. O, będzie, widzę, chyba bas przybrzeżny, bo tak troszeczkę wygląda na basa przybrzeżnego i pewnie to będzie już unikat. Jeśli to będzie bas przybrzeżny, to będzie to pewnie unikat. I liczę na ładnego unikatowego basa przybrzeżnego. Aczkolwiek widzę, zobaczymy, co to będzie. Wydaje mi się, że to jest chyba bas przybrzeżny, aczkolwiek czy będzie unikat, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie widzę, słuchajcie, ciągniemy tą rybę. Jest to chyba bas przybrzeżny, tak mi się wydaje. Aczkolwiek... Nie! Chwila, nie, nie, jednak bas przybrzeżny. No powiem wam, widzę tak, nie jest to rekord, jest to unikat. Niestety nie jest to rekord. Także słuchajcie, widzę, robimy pojedyncze zdjęcie. Czy w sumie czy jest sens? Nie da, widzę, wiecie co, nie ma sensu robić zdjęcia. Tylko tym razem nie wziął w tamtym miejscu, tylko wziął tym razem gdzieś o tam. Także słuchajcie, widzę, siedzi unikatowy bas. Teraz widzę tak, nie skupiamy się już na basie. Tylko wiecie co? Weźmiemy, widzę, wędki gruntowe i rzucimy je gdzieś, nie wiem. Ja mam, widzę, takie miejsce na Buffalo, tylko ono jest nie wiem w sumie gdzie. Musielibyśmy gdzieś bardzo daleko popłynąć i potrzebowalibyśmy basówkę, bo kajakiem tam z rok chyba płynął. Dałbym radę dopłynąć tam kajakiem, tylko zajęłoby to mnóstwo czasu dosłownie. W sumie widziałem, nie wiem, spróbuję tutaj. Jeśli tu będzie szło słabo, to wtedy widzę, czekajcie. Rzucę, widzowie, może gdzieś z jedną wędkę gdzieś tam. Z jedną wędkę gdzieś tam. Dobra. Z jedną wędkę gdzieś tam. Z jedną wędkę gdzieś może o tutaj. Dobra. Może leciutko dalej niech będzie. Tak na... Wydaje mi się, że 17 metrów powinno być ok. Tam bardziej w stronę tych korzeni, co tam są, dobra. Także już jest rzucone. I teraz zostały nam dwie wędki. Wędka gruntowa, o ta. Na piankę, a jeszcze wędka spławikowa. I słuchajcie, ta wędka na piankę niech pójdzie, słuchajcie, gdzieś. O tu. Ta gruntowa. O tam koło... O tam chciałem bardziej w stronę tamtego drzewa, co tam jest. Niestety jest za blisko, ale w sumie da, zwolnimy na 27 metrów, dobra. Tak, słuchajcie, widzowie.
Czy będzie jakieś branie? Nie wiem w sumie. Dobra, wiecie co, widzowie? I tą wędkę rzucę gdzieś bardziej o tam w sumie chyba. Tak, dobra, ja słuchajcie, widzę, nie przedłużam. Tą wędkę rzucę gdzieś może bardziej o tam. Także widzowie, ja rzucam, nie przedłużam. My się po prostu widzimy już za chwilę. Przy jakichś być może rybach. Elo. Grunt na tej wędce spławikowej, co teraz rzucam, to jest tak. Haczyk XI40 oraz grunt to jest 135 cm, jakbyście chcieli wiedzieć. Także dobra, wędka jest rzucona, także widzowie, my teraz słuchajcie, po prostu polujemy. Tutaj jakaś ryba. O godzinie 6:28, jest to coś chyba sporego. Jest chyba jakiś buffalo, aczkolwiek nie wiem. Tak, jest tam w wodzie, widzę jakiś ładny buffalo. Wzięło o godzinie 6:28, na haczyk chyba 6, 6-0 albo coś takiego. Na technoplankton, także ciągniemy, zobaczymy, co będzie. Czy to będzie medal, czy to będzie unikat, nie wiem. Aczkolwiek na pewno widzę, że to jest to jakiś buffalo. Także siedzi pierwszy buffalo, zobaczymy, jaka będzie waga. Ile ma kilo? O! Pierwszy buffalo i od razu medal 19 kilo. Także słuchajcie, widzowie, okazuje się, że w tym miejscu, co teraz jesteśmy, również są buffalo. Także słuchajcie, widzowie, dajmy sobie marker. Niech już będzie marker. Oczywiście go potem usuniemy, jak złapiemy już unikata, bo ja znam jedno miejsce na buffalo takie swoje i ono jest, widzę, patrzcie, pokażę wam. Jak tu z potu, patrzcie, tu jest pot, co nie? To tu z potu, płynie tutaj i tu patrzcie, widzowie. O, tu macie takie rozwidlenie, co nie? Taki krzyż tak jakby, co nie? To tu, widzowie, jest taki, tak jakby taki pomost, domek taki sekretny i tu się płynie ogólnie łódką i tu w tej głębinie się łapie buffalo, co nie? To tego jestem pewien. To jest moje sprawdzone miejsce, aczkolwiek tam złapałem maksymalnie chyba 26 kilo albo 25 kilo, nie pamiętam, a moje dwa największe buffalo 27 kilo złapałem przypadkowo i to na mały haczyk o dziwo i złapałem je <coughs> i złapałem je, widzę, właśnie w tym miejscu tutaj, co teraz jesteśmy. Złapałem je na spławik w tym miejscu, co teraz jesteśmy i to było na haczyk hashtag 1, bo polowałem na unikatową rosomę tu północną. Ale słuchajcie, widzowie, jak na razie ja nie przedłużam, polujemy dalej, po prostu czekamy. Kurde, widzę, teraz się dowiedziałem, że chyba za wcześnie zaciąłem. Słuchajcie, damy ogranicznik mniejszy, także dobra. Czekajcie, tą wędkę teraz, co zwijam, przerzuciłbym gdzieś bardziej o tutaj może. Gdzieś tutaj bliżej bym ją po prostu rzucił, także tak. Tą wędkę tutaj rzuciłbym, widzę, może gdzieś bardziej.
O, tam gdzieś bardziej może, no. Może leciutko dalej, także dobra, rzucę tą wędkę gdzieś tutaj, tylko tam leciutko dalej, tam bliżej tych drzew. Oczywiście nie za daleko, czekajcie. A w sumie 21 metrów będzie ok. Gdzieś tam mniej więcej chyba był ten market, co kiedyś kiedyś dostałem na drogę północną. I na nią tam właśnie polowałem. Także słuchajcie, widzowie, jak na razie to było na tyle. Ja nie przedłużam, my po prostu czekamy, widzowie. Widzę, tu jest jakaś ryba. 7:06, zobaczymy, co to będzie. Kolejna ryba, to chyba na kolejna nawet spora ryba. O godzinie 7:06 wzięła. Jest chyba mniejszy buffalo. Tak, to jest mały buffalo. No dobra, widzę, wiecie co? Mam pomysł, wiecie co? Nie chce mi się czekać. Idę, widzę, chyba na swoje sprawdzone miejsce. Chociaż w sumie, wiecie co? No nie, wiecie co, widzę? Przewiniemy czas. Po prostu na później, na godzinę 19. I tu jeszcze chwilę, widzę, porzucam. Tylko zarzucę, widzowie, wszystkie wędki o tutaj blisko, tu. Zarzucę, widzę, wszystkie wędki, jakie mam. O tutaj o blisko. I po prostu będę widzę... A. Ej, chwila, czy tu jest... Aha, widzę, czyli ja mam chyba za głęboki grunt na spławiku, tak? Tak mi się wydaje. To wiecie co, widzowie? Ja zmniejszę grunt na spławiku. No na taki na przykład, nie wiem, taki może 50... Taki... Może... Jaki grunt by tu dać? Dałbym tu, widzowie... Mogę mieć najmniej 60 cm. No to damy, widzę, grunt 60 cm i rzucimy to tu gdzieś blisko, słuchajcie. Bo skoro tu są buffalo, to ja tu teraz, widzę, wezmę wszystkie cztery wędki i rzucę tu wszystkie cztery wędki. Także, widzowie, rzucam tu wszystkie cztery wędki. No i co? Ja nie przedłużam, ja tu, widzę, po prostu zapoluję sobie, wiecie, na unikata, no. Widzę, coś mi cyka na wędce numer 4. Coś mi cykało na wędce numer 4, a przestało. No nie wiem, co? Kurde, zostawić ją czy nie? Nie, wiecie co, widzowie, wezmę ją i przerzucę ją do bliżej. Zarzucę, widzę, wszystkie cztery wędki. Wszystkie cztery wędki zarzucę gdzieś mniej więcej w okolice o tutaj. Czyli tu, gdzie te, jak się dowiedziałem, siedzą buffalo. Bo w sumie nawet medala już tu złapaliśmy, więc pewnie unikata złapalibyśmy tu, no. Także słuchajcie, widzę, będę tutaj sobie polował właśnie w ten sposób na unikata. Rzucę tu wszystkie cztery wędki. Także ja nie przedłużam, po prostu, widzę, czekamy, po prostu widzimy się za chwilę. Albo jak będę po prostu zmieniał miejsce, albo jak po prostu zdecyduję, że coś zrobię, albo jak postanowię, że na dzisiaj kończę granie, albo coś takiego, albo jak postanowię, że muszę coś załatwić, albo po prostu jak będę miał, wiecie, widzowie, jakąś rybę. Po prostu elo. Dawid, znowu na wędce numer 3. Jest to coś dużego, a przynajmniej sporego. Nie, nie będzie to żaden unikat raczej, ale jest to coś w miarę sporego chyba.
No, powiem tak, jest to, widzę, kolejny metalowy Buffalo. Niestety nie jest to unikat, ale nie będziemy się poddawać, słuchajcie. Haczyk 7.0 to jest chyba troszeczkę za dużo, więc ja widzę, dam sobie trzy wędki z technoplanktonem, bo na te pianki nic jak na razie nie chcę brać, także widzowie, dam sobie trzy wędki z technoplanktonem i wszystkie trzy będą miały haczyki 6.0, dlatego że haczyki 6.0 jak widać są najlepsze. Także słuchajcie, ta wędka z 7.0 będzie miała haczyk 6.0 oraz ta wędka, tutaj wędka numer 2 z piankami, haczykiem 5.0 będzie miała również haczyk 6.0 i będzie miała również technoplankton, bo jak się okazuje na te pianki, jak na razie, słuchajcie, oj kurde, zarzuciłem przez przypadek wędkę. Jak na razie widzę, jak się okazuje, na te pianki coś nie chcę brać. Także widzowie, ja to ogarnę, po prostu widzimy się za chwilę. Elo. No widzę, także zmieniam tu haczyk. Tu musi być haczyk 6.0. O, za chwilę też ta wędka numer 2, co ma haczyk 5.0 i pianki, to ona będzie miała również technoplankton i haczyk 6.0. Także dobra, nie przedłużam, załatwiam to. Widzimy się za chwilę, jak już wszystko ogarnę. Elo. Także widzę, przynęta, tak jak wam mówiłem, to przynęta, jaką dam, to będzie... Czekajcie, czyli... Czekajcie, na pewno chcę dać technoplankton, czekajcie. Ciekawe, czy te buffalo mogą jeść jakąś kukurydzę. Czekajcie, przeczytam w ich opisie. Rasówki, białe robaki. Nie, nie ma technoplanktonu, są pianki i na pianki kiedyś złapałem unikaty dwa, tylko to było na spławi. Wiecie co? Po prostu widzę, rzucę tą wędkę TH 6.0, także widzę, teraz po prostu czekamy, liczymy, że uderzy nam jakiś unikat. Jak nie w tą dniówkę, to może w następną. Oczywiście w następną dniówkę nie tylko będą rzucone wędki gruntowe, ale na następną dniówkę wezmę... O, czyżby coś było? Nie, chyba nie, także słuchajcie, po prostu czekamy na godzinę 21. Jak wybije 21, to po prostu widzę, wezmę, przewinę czas, co nie? Przewinę czas i jak przewinę czas, to wezmę wędkę, tą wiecie, spinningową i będę sobie spinningiem rzucał na unikatowego basa przybrzeżnego. Także dobra, widzimy się po prostu za chwilę, jak już będzie albo ryba, albo będę przewijał czas. Elo. Dobra, widzę, tu jest jakaś ryba, 20:50, zobaczymy, co to będzie. 20:50, zobaczymy, co to będzie. Jest to coś leciutko większego, aczkolwiek wątpię, żeby był to unikat. Ale w sumie widzę, zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, widzę, co to będzie za ryba. Czy w sumie może to będzie unikat? Nie wiem, zobaczymy. Nie, zwykły chyba. O, zwykły buffalo, 999. Patrzcie, widzę, jaki buffalo. 9.999, widzicie? Patrzcie, jaki buffalo. Ale jaja, czekajcie. Screena zrobię, bo to jest śmieszne. Ale fajny buffalo, to tak, także widzowie. Jest godzina 20:52. Teraz widzę, czekam na godzinę 21 i wtedy przewinę, widzę, czas na o taką pogodę.
Znowu taką z rana i z rana poczekamy chwilę, spróbujemy złapać basa. Chociaż nie, w sumie na wieczór przewinę, na godzinę 19 i tam znowu spróbujemy, i tam spróbuję też na spina złapać tego unikatowego basa przybrzeżnego i potem znowu jak nastanie 21, to przewinę już na taką pogodę, co ma długi szczyt, co będzie długo trwało i wtedy wezmę kajak i postaram się popłynąć na ten spot mój tam, co łapałem Buffalo. Będzie to ciężkie, długo to zajmie, w sumie czekajcie. W sumie już jest 21, patrzcie, widzę, patrzcie. Ile kosztuje wynajęcie motorówki? O kurde, 9000, chyba to się dla mnie nie opłaca tak szczerze. Chociaż w sumie może nawet tak zrobię, nie wiem, ale chyba będę musiał, wiecie, zrobić katongę po prostu płynąc kajakiem. Ale ja, widzowie, poczekam na 21 i wtedy przewinę czas. Także widzowie, ja czekam, my się po prostu widzimy za chwilę. Elo. Wiecie co, widzowie, postanowiłem, widzowie, że tutaj na to, co było, na tą wędkę o tą, co tutaj jest, postanowiłem, widzowie, że dam. O tutaj, że dam sobie, słuchajcie, jak to się nazywa? Postanowiłem, że dam sobie tutaj mniejszy haczyk. Taki może 3-0, tylko niestety takiego nie mam. Ale może go kupię. Jest jakiś mniej haczyk, 2-0 jest. Najmniejszy haczyk to jest 2-0. To kupię sobie, widzę, taki haczyk 2 albo 3-0. W sumie może 3-0. Nie, dobra, kupię sobie, widzę, taki haczyk 2-0. Na to też może weźmie jakiś ładny unikat. Także widzę, dam sobie haczyk 2-0. Może coś na to fajnego weźmie, bo na haczyk XX 4-0 Buffalo niestety brać nie chciały, teraz może wezmą. Także widzowie, rzucę wędkę, nie przedłużam, po prostu widzimy się za chwilę przy, wiecie, przy kolejnych rybach. W sensie, jak już będę przewijał czas, jak będzie 21, więc widzimy się za sekundę. Elo. Tak, dobra widzowie, jest już godzina 21. Mam nadzieję, że nic mi nie weźmie. Słuchajcie, zarzucam wędki, także widzę, teraz jeśli o to chodzi. To ja nie przedłużam, przewinę, słuchajcie, czas na nowy dzień, bo jest już godzina 21, czyli mogę tu w grze 21, czyli mogę przewinąć. Także słuchajcie, przewijam na godzinę 19. No i widzowie, ja nie przedłużam, w miarę nawet spoko zarobiłem. Także widzowie, tu są wędki rzucone, ja biorę teraz, widzę, wędkę spinningową, ja sobie rzucam tutaj na basa, my się po prostu widzimy za chwilę przy jakichś po prostu rybach. Elo. Ja widzę, mam już jakąś rybę. 19:03, zobaczymy, co to będzie. Nawet ładnie z początku walczyło, aczkolwiek nie wiem, co to będzie. Chyba nie będzie to żaden gigant. Z początku ładnie walczyło, ale teraz walczy słabiej, także widzę, wyciągamy to. No i co? Po prostu będziemy polować dalej. Będę, widzowie, słuchajcie, rzucał dalej. Rzucał dalej spinningiem. Wędki gruntowe również są rzucone. Także widzowie, wyciągamy teraz szybko tą rybę. No i co? Po tej rybie, widzowie, co to będzie? Jest to chyba zwykły bas. Nie, miękławka. Tak, no to widzowie, nie przedłużam, poluję dalej, po prostu widzimy się za chwilę przy kolejnych rybach. Elo. To widzę, kolejna ryba, 19:09. Chyba będzie jeszcze jakaś ryba na gruncie. Bo też tam pika.
Czy będzie ryba na gruncie jeszcze jakaś? Tu mam jakiegoś małego basa chyba, przybrzeżnego albo zwykłego, nie, chyba przybrzeżny będzie. Tak, będzie chyba bas przybrzeżny. Nie, bas wielkogębowy, także widzę, po prostu nie przedłużam, poluję dalej. Tak widzę, już wyciągam kolejną rybę, postanowiłem wam nie pokazywać, bo jest to, w sensie postanowiłem nie pokazywać wam walki, bo walki prawie że nie ma. Jest to coś małego, 19:08 wzięło. Jest to chyba mały bas przybrzeżny, tak? Nie, jednak wielkogębowy. No dobra, polujemy dalej. Kurde widzę, przed chwilą coś mi dużego tak jakby uderzyło. Tak na dole były takie, ten hamulec poszedł do góry. Niestety się nie zacięło, widzę, no ale trudno. Nic, słuchajcie, widzę, nie poradzę. Polujemy dalej, także dobra. Czuję, że za chwilę będzie jakaś ryba, aczkolwiek widzę, nie mam pewności. Liczę, że za chwilę jakaś ryba nam uderzy. Liczymy, że to będzie jakiś unikatowy bas przybrzeżny 3,8 kg. Bo fajnie było złapać takiego większego światło w gruncie. Aczkolwiek widzę, nie wiem, czy się uda, także widzowie. Nie przedłużam, po prostu poluję. Widzimy się za chwilę, jak będę miał, wiecie, jakąś rybę. Elo. Ja widzę, właśnie teraz się tak jakby szczałem, skapnąłem, że coś mam. 19:34, czyli no troszeczkę nie miałem ryby, ale w końcu coś jest. Chyba nie będzie to żaden gigant. No nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Dość szybko idzie. Jest to chyba jakiś bas przybrzeżny. Tak. Chyba to będzie, widzę, bas przybrzeżny. Nie, chyba jednak będzie wielkogębowy. No tak. No dobra, polujemy dalej. Dobra, widzę, siedzi jakaś kolejna ryba, zobaczymy, co to będzie. Polujemy ją na szybko. O, chyba jednak będzie coś w miarę nawet większego. Ciekawe, co to będzie. Może być albo medal, zobaczymy. Chwila, co to jest za ryba? To jest bas przybrzeżny czy wielkogębowy? Co to jest za bas? To jest niestety chyba bas wielkogębowy, widzowie. Aczkolwiek zobaczymy. Co to jest, widzowie? O, unikatowy bas przybrzeżny. Czyli widzę, siedzi kolejny unikatowy bas przybrzeżny. To jest to rekord, czyli widzowie. 19:40, teraz widzowie, podchodzimy do wędek tutaj i czekamy, aż weźmie nam być może jakiś, wiecie, unikatowy Buffalo. Wezmę, widzę, sobie zrobię zooma, także widzowie, robię sobie zooma, no i co? Ja widzę, czekam, po prostu widzimy się za chwilę przy jakichś rybach. Elo. Ja widzę, mam jakąś rybę na wędce numer 1, 20:38, słuchajcie. 20:38, zobaczymy, co to będzie. Coś mi wzięło, 20:38. To widzę mały sumik. A ja widzę, spodziewałem się czegoś ciekawszego, ale no trudno, no nic nie poradzę. Słuchajcie, widzę, wiecie co? Chyba nie chcę czekać, więc zrobimy, widzę, tak.
Ja pójdę, słuchajcie, do portu już, dobra. Pyk, teraz tak. Ja chcę płynąć w te miejsce, o którym wam mówiłem, co nie? W sumie czekajcie, ile ja mam kasy? Mam 15 tysięcy. Kurde, czy ja mam wystarczający budżet, żeby wynająć łódkę? No w sumie widzę, co wynajmę tą motorówkę. Wynajmę ją i po prostu dopłynę tam, gdzie chcę. Także słuchajcie, widzę, wynajmuję tą motorówkę, niech już będzie. Troszeczkę kasy zużyłem, ale trudno, słuchajcie, widzę, wynajmę tą motorówkę. Szkoda, że nie mam jeszcze basówki. Basówka by się przydała. No ale trudno, widzę, słuchajcie, teraz tak. Ja chcę płynąć, widzowie, dokładnie gdzieś tutaj, czyli muszę, widzę, płynąć tak. Żeby dopłynąć o tutaj, to muszę płynąć tak. Muszę płynąć najlepiej w tą, muszę płynąć najlepiej w tą uliczkę. O tą najlepiej. Muszę płynąć najlepiej w tą uliczkę o tutaj. To co teraz postawiłem markera, bo ona jest najbliżej. Najbliższa droga, co nie, czyli tak. Kurde. Ale nie, wiecie co? Robimy tak. O, mogę brać sobie tableta podczas jazdy, to będzie, widzę, łatwe. Podczas płynięcia będę mógł sobie, widzę, otwierać mapę. Także słuchajcie, wezmę sobie już płynę. Będę sobie już płynął, czekajcie. Tylko zakręcę tutaj w tę odnogę. Tutaj oczywiście, widzę, złapaliśmy tego skalnika, który był według mnie dość ładny. Mega się z niego cieszyłem. Nie był on może taki wielki jak ten mój na poprzednim koncie, aczkolwiek był nawet spoko. Kurde. Ale było blisko. Dobra, widzę, słuchajcie. Także płynę gdzieś tutaj. Płynę właśnie tutaj w te miejsce. Teraz tak, widzowie, czekajcie. Ja muszę, widzę, płynąć. Tak, muszę skręcić tutaj, później muszę skręcić tutaj najlepiej w tą odnogę. O tą od... Nie tu, nie tu. Czekajcie, bo ja coś już zrąbałem. Już coś, widzę, zrąbałem. Ajajaj. Czekajcie, wiecie co? Nie wiem, po co ja to wyłączyłem, bo teraz to będę sam nie zamuję. Nie, dobra, jednak szybko to popaliłem, także tak. Zrąbałem, bo wpłynąłem na ścianę. Ale czekajcie, teraz tak, muszę obrócić się tak, dobra. Tak do tyłu, dobra, i teraz znowu do przodu i w bok. W lewo, tak, nie, w prawo. Mam na myśli w prawo. Teraz w prawo się obrócę i teraz tak. Będziemy sobie, słuchajcie, płynąć. Pokażę wam, gdzie tam dopłynąć. Ogólnie, także tak. Ja te miejsce już znam na pamięć. Tam zazwyczaj łapałem Buffalo. Tam to jest moje sprawdzone miejsce, gdzie zazwyczaj łapałem Buffalo. Aczkolwiek i są też inne miejsca na Buffalo, jeśli o to chodzi. Ale ja mam tylko jedno sprawdzone miejsce na Buffalo tego. Zazwyczaj tam łapałem Buffalo kiedyś. Dopiero potem przypadkowo złapałem te Buffalo. <clears throat> Byliśmy na tym miejscu, co byliśmy przed chwilą. Czekajcie, teraz tak. Gdzie ja mam płynąć?
Co tak? Co widzę tak, dwa rozwidlenia. Jedno rozwidlenie to jest oto o tutaj. I tu jak płynę, to będzie droga, widzowie, wtedy dłuższa, tak? Tak, jak tu, chociaż w sumie czekajcie. Nie widzę, wiecie co, czekajcie, stop. Stop, czekajcie. Chcę się rozejrzeć, czekajcie. Jak popłynę teraz, widzowie, jak popłynę, widzowie, o tutaj, o w tą dróżkę, o tutaj, o. I popłynę o tak o, to droga będzie taka, co nie? Jak popłynę, widzowie, o w tą dróżkę, o tą dróżkę, o tutaj, tu gdzie teraz postawiłem markera, to wtedy będę sobie płynął cały czas prosto i w końcu prędzej czy później skręcę tak i dopłynę. Przecież w sumie wiecie co, widzowie, ja popłynę tą dróżką o tutaj o, dlatego że jak tu przypłynę, to tu od razu będę przy tym pomoście, którego szukam. Także słuchajcie, widzowie, skręcamy. Tutaj czekajcie, odpalę znowu łódkę. Także widzowie, ja nie przedłużam, ja będę po prostu płynął. Te miejsce co wam pokazałem. Także widzowie, płyniemy. No kurde. Także widzowie, ja nie przedłużam, ja płynę. Odpalam łódkę i płynę. Płynę, a potem skręcam, także płynę, widzowie, nie będę przedłużał. Teraz muszę tak. Tak, jak tu jest tak, to teraz muszę chyba za tą wyspą, o tutaj, o to muszę skręcić, jak dobrze mi się wydaje. Nie mam pewności, ale wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że muszę skręcić. Także tak też zrobię, skręcę. Także widzowie, skręcam. Skręcam. Czekajcie, dobrze robię? Tak, dobrze zrobiłem i teraz, widzowie, muszę tak. Tu jest ta droga. Także widzowie, ja teraz będę płynął tą drogą. Także widzowie, ja słuchajcie, płynę tą drogą. O to o tutaj teraz patrzcie. Tu jest moja łódka, to ja będę płynął tą drogą o tutaj o. Będę sobie płynął i co, widzowie, ja płynę tym zakrętem, no i my się widzimy, jak już o tutaj będę gdzieś na górze, blisko tego takiego skrzyżowania, więc widzimy się, widzę, słuchajcie, za chwilę. Elo. No widzowie, już jeśli o to chodzi, jesteśmy już, widzę, na tym zakręcie. Także widzowie, ja zakręcam zakrętem. I co, czekajcie, teraz chyba prosta droga została, tak? Teraz widzę, musimy płynąć. <coughs> Także widzowie, ja słuchajcie, płynę teraz prosto. My się widzimy za chwilę, jak już będę na tym skrzyżowaniu. Elo. Powiem wam tak szczerze, powiem wam teraz, widzę, moją szczerą opinię, taką najszczerszą. Jak mam być, widzę, szczery, to tak szczerze, jakbym miał płynąć tu kajakiem, to zajęłoby to mnóstwo czasu dosłownie, ale tak to, widzowie, jeszcze tylko prosta droga i za chwilę tu będziemy. W ogóle, kurde, czekajcie, widzowie, wiecie co? Ciekawi mnie jedna rzecz, bo patrzcie, widzowie, widzicie, patrzcie.
O, tu jest widzę taka droga, która jest troszeczkę zakrzywiona. Tak leciutko zakrzywiona jest, a tu na samej górze jest taka zakręt i tu jest taka, patrzcie, tu jest taka też leciutko, taka idealnie prosta droga, co mnie ciekawi. Ciekawe, co tam może pływać. Nie wiem, w każdym razie widzę, na pewno nasz cel to jest to skrzyżowanie tutaj, bo jestem pewien, że tu zawsze łapałem te, wiecie, buffalo. Także widzowie, słuchajcie. Ja płynę prosto, my się, słuchajcie, widzimy już za chwilę na miejscu. Jak już będziemy blisko tego miejsca, to przewinę czas na dzień, więc dobra, widzimy się za chwilę. Elo. Dobra, słuchajcie, widzę, już tu jesteśmy, już widzę tam w oddali też taki domek, patrzcie, przewinę czas. Na godzinę 17 powinno być ok, także patrzcie, widzowie. O nie. Kurde, ale się jestem, widzę, gapa. Ale się ja, widzowie, jestem gapa. Kurde, widzowie, zapomniałem. Przecież ja powinien był najpierw dopłynąć i dopiero potem. Ja nie mogę. Nie. Dajcie, widzę, musimy płynąć tam kajakiem. Ale kurde. Ja nie mogę. Nie wytrzymam. Jaka ze mnie gapa. Widzowie, no to wiecie co ja widzę, to było na tyle. Ja ten klip, słuchajcie, kończę. Ja tam może w końcu po jakimś czasie dopłynę kajakiem. My się widzimy za chwilę w kolejnym klipie wideo, jak już tam dopłynę, więc elo.